Dzień dobry, to ja, ridi862. Przerwałem przedtem, bo musiałem chwilę wyjść, ale dojechali mnie, ściągnęli mnie gdzieś do jakiegoś obozu. Zobaczymy, co się będzie działo. Przypominę trochę, bo ja nie lubię. Znaczy mogę wam w sumie zostawić. Ja nie bardzo lubię oglądać, to w sumie mogłem zostawić, sorry. Gdzieś nas wiozą. Mnie i koleżankę. Szybciutko w sumie.
Just confess.
Mnie znaleźli.
Right away, we'll be okay, right?
Zaraz zobaczymy, co to będzie. Pewnie jakaś plansza taka dziwna. Leżymy gdzieś. Upadek jakiś był. No i oczywiście nie wiemy, co się stało, no bo ja przyspieszyłem.
And show them no mercy.
O! Ksiądz. No to grubo.
Stay with me. Didn't go through all this trouble just to lose you now.
Co to za misja będzie? Zabezpiecz punkt kontrolny, ale mam swoją furę, moi drodzy, mam swoje naboje. Tych naboi wszystkich nie mam, ale mam swoje. Chciałem tak strzelić na 8. Dobra, idziemy z tym. Tutaj gdzieś boczkiem pójdziemy oczywiście, bo ja nie lubię z środkiem, centralnie. Ktoś tu dostał. Tak to się kończy, jak ja wpadam gdzieś tak na kozaku. Cześć ksiądz. Czyli idziemy na siekę dalej, nie? Goście się nadal nas wzięli. Mamy trzech, tu jeden, dwóch na górze. For God's sake. Długo przeładowujesz, oczywiście, a ja się też... Dałem, tu masz gości. Porozmawiaj z pastorem. Oczywiście, gdzie, co się stało?
Things got a little heated back there. Name's Jerome. I'm the pastor of Fall's End.
Miło mi. Pastor jesteś, o?
Thanks for your help. But this isn't over yet. Cult's moving the rest of the prisoners up the road.
It's not the end. Jedziemy.
Merle, too. Time's wasting. Grab what You can and go save them. I'll call in some of our people.
Sam?
We're gonna need them if we're gonna pull this off.
Chyba cię gizło. Karabiny jakieś dawać, w sensie karabiny, amunicję dawać.
We gotta get him! Can't leave Merle behind! Move it! What you waiting for? Get out!
Gdzie są te karabiny jakieś? Amunicję mi trzeba. Karabiny tam pikuś mam porządny swój, tylko amunicji mi nie mam. Nie lubię. Chłopy pojechali, a ja nie mam amunicji. No by to jasny, ciasny. Dobra, grzejemy. Może na górze gdzieś była. Kopnijmy się zobaczyć. A masz amunicję. Masz amunicję, nie wiem gdzie. Dobra, grzejemy tam. Ojejku, jejku. Potrzebuję amunicji. Moich zabili. Będzie zemsta. A zemsta, wiecie, jest słodka. Ja nie lubię półśrodków.
Thank you, thank you, thank
No problem, buddy. Let's go to playing some game. Tędy pójdziemy, czy nie pójdziemy? Tam się pali, więc tam nas spali. Our guys. O, ja cię kręcę. To jest ta naparzanka. Dobra, grzejemy tu. No czekaj, spadaj, gościu. Tu się gdzieś muszę schować, bo tu będę bezpieczny. Moździerzem do mnie grzeją. Płonę. Cały płonę. Nie czaczkają się z nami, powiem szczerze. Naparzają aż miło. No tutaj grzeje gościu. Odstrzelę go za chwilę, jak tylko podjadę. Tu jest ten?
These Peggies are really fucking determined to get us to John's bunker.
No chłopak, szybko. Wyzwól.
God damn. Thanks, Deputy.
Użyj moździerza. Jasne, z przyjemnością.
So just hold your ground until it gets there.
Gdzie oni będą? Biegną gdzieś, jadą?
Peggy's got everyone here.
Pewno będą mi naparzać zaraz na życie i szczęście moje. Ich nie ma na razie, ale gdzieś czerwone mamy. Są tu dziady.
Dobra, chyba stąd sobie podaruję tego moździerza, bo nie mam w ogóle pojęcia, gdzie oni biegną. Na razie niby nikogo nie widzę, tu jestem ja. Przetrwaj do czasu ewakuacji. Gdzie oni biegną? Są tu. Tutaj poczęstuję. Tutaj. Wychodź, chłopie, z tego. No, dziękuję. Nie mogę tutaj jednej i drugiej rzeczy pilnować naraz, bo mnie nikt mnie nie odsłania. Naparzają mnie oni. I się robi problem. Ale spokojnie. Relaksik. Zrobimy to inaczej.
Deputy, we've sent in a chopper to pick you up, so just hold your ground until it gets there.
Ja sobie gdzieś tutaj przycupnę.
A flare! More Peggies are gonna be here any minute.
Przetrwaj, przetrwam. Dużo jeszcze 2 minutki. A, tu mnie goście oznaczyli. Ale miłe było przywitanie. Oczywiście jeden gościu został. Ale postaramy się go nie dopuścić do siebie. Tutaj gdzieś ktoś biegnie też dołem? Skąd ja tam jestem oznaczony gdzieś? Trudno powiedzieć. Tutaj. Okej. Tutaj gościu.
Sending reinforcements.
Tam był. Czekajcie. Nie mam apteczki żadnej? No, to pozamiatali. Tu są dwie. Dobra. Spoko. Obama's there. Jaki idiot. Chłopie, no to w takim tempie to my tu ładnie 3 śmierci w ciągu 10 minut, no to bida z nędzą. To lepiej na to nie patrzeć. Bo to prosi się o normalnie. Dobra, idę tutaj, będę czekał na niego tu. No i co więcej ci powiem, no.
We've sent in a chopper to pick you up, so just hold your ground until it gets there.
Przeładować. 60 naboi, to nie naszalejemy.
Look! A flare!
Czekam tu i tyle.
More Peggies are gonna be here any minute. We gotta stop them dead. Use the mortar.
Ale robię uniki, widzieliście?
Use the mortar.
Atakuj gościu ten. Idź do moździerza. Ja nie będę używał moździerza, bo ja nie wiem, gdzie oni biegną później.
Peggy's got everyone scared.
No. Zadowolony myśli, że nie osłania mnie, a później chce, żebym ja moździerza używał. Tu płyną jakieś partyzanty. Tu biegną dalej. Tu biegnie gościu. Ci coś do nas strzelają. Zadowolony. Stoisz i patrzysz nie wiadomo na co. Chłopie. Cienias jesteś i tyle. No jeszcze sobie wyrzuciłem karabin. Ziomek, ty powinieneś mi tego pomagać, a nie chłopie stać tu i patrzeć się na mnie. Wariacie, tu jakiś biegnie partyzant. Powitaliśmy go z przyjemnością i z wielkim rozmachem. No, osłaniaj mnie, osłaniaj. 16 sekund. My się obronimy, tylko muszę się ogarnąć. Są tutaj. Ale robią uniki skubańcuchy. No, dobry są. A ty, po nóżkach dostaniesz, po kostkach. A brawo, po kolankach. Moment, bo ktoś tutaj się grubo przysadził do nas. Ten patrzy, modli się. Dużo ich tu. W takiej sieczce to dawno nie uczestniczyłem. Powiem wam szczerze, gdzie ten mój karabin tu? Czy karabin? Helikopter chciałem powiedzieć. Szybko, hop.
Christ almighty.
Uda się?
Man, my heart's beating a million times a minute. God damn, deputy.
Mam takim karabinkiem, to sobie mogę nastrzelać.
You snuck in there and saved our asses. Who knows what these bastards were gonna do to us?
Oj, powiem szczerze, że pad to jest dobry, jak ci nikt nie pogania. Stoisz gdzieś w krzakach i strzelasz w heady, to może ci się udać. Ale tak na pałę, jakby nie to podpowiadanie, to byłoby bardzo, bardzo ciężko. Cześć, chłopcze, strzeliłbym ci, ale jesteś mój ziom. Ty też tu witam wszystkich, rozejrzyjmy się dookoła, jak tu jest jakiś dynda, nam się tutaj
They really think they're saving us. Saving us!
napis jest, tak jak Hollywood.
Locked up in a shithole? Get out of here.
Fucking cowards swarmed me. They said they were saving me.
Dobra, zaraz skończymy, bo mam inne plany.
Told me to put my trust in the Father.
Ale może nam się uda chociaż tutaj coś jeszcze skończyć kawałek. I się żegnam z wami, bo czas ucieka, muszę gdzieś jechać.
Merle should feel detention building.
Okej, czyli oczyszczenie ukończono. Tyle, kochani, ja spadam stąd.
Can't believe you made it out of that.
Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia, pa.
Take you seriously before, they sure do now.